Witajcie na moim blogu melarosa.pl. Dzisiaj witam Was z upalnego Rzymu. 33 stopnie, ale nie będę mówić o zabytkach Rzymu, o tych pięknych renesansowych i barokowych budowlach. Dzisiaj opowiem Wam o roślinach, jakie tutaj spotkałam, a właściwie o jednej roślinie, czyli o jaśminie. My często mówimy jaśmin na nasze jaśminowce, które w naszych ogrodach rosną i pachną. Kilka dni temu wybraliśmy się z przyjaciółmi na Zatybrze, na taka klimatyczna dzielnica, coś na kształt naszego Kazimierza w Krakowie, z wąskimi, pięknymi, urokliwymi uliczkami, z małymi placykami, pełnymi no, wspaniałych knajpek, barów, z muzyką wszechobecną, ale również z wszechobecnym zapachem. I nie tylko mówię o zapachu tych wspaniałych potraw w tych knajpeczkach, które z włoskim winem wspaniale smakują, ale mówię o zapachu jaśminu, bo to, co jest za mną, to jest prawdziwy jaśmin. I to jest właśnie jaśmin, bo to, co my mamy w ogródkach, jeszcze raz mówię, to jest jaśminowiec. Jaśmin, on oczywiście to jest jeden z wielu gatunków, które tutaj akurat w formie żywopłotu występuje. Natomiast tych gatunków jest około 200. I ten jaśmin pochodzi z grupy oliwkowych. Natomiast nasze jaśminowce to są grupy hortensjowe, gatunki hortensjowe. Wspaniale pachnie. Miałam kiedyś, kilka ładnych lat temu, oczywiście w doniczce, kupiłam kwitnący w jakimś markecie, ale potem przekwit, zostały te zielone jagódki i chyba go potem komuś oddałam. Teraz widząc, jak on wspaniale potrafi kwitnąć, oczywiście to jest roślina ciepłolubna, więc w naszych klimatach niektóre z tych 200 gatunków mogą być w ogrodzie, ale muszą być bardzo dobrze zabezpieczone na zimę. Natomiast można przechowywać je w doniczce, czy w ogóle hodować w doniczkach, bądź no, jeżeli się ma jakiś ogród zimowy, to może być to forma większa, bo oczywiście te jaśminy mogą osiągać Duże rozmiary bądź małe. To jest kwestia tego, jak je się będzie prowadzić. Tutaj akurat stoję przy takiej uliczce, gdzie i po tej stronie, i po tamtej stronie jest dużo właśnie takich żywopłotów jaśminowych. I to jeszcze dodam, właśnie z tych kwiatów pozyskuje się olejek eteryczny jaśminu, jaśminowy, który wykorzystuje się potem jako składnik perfum. Ale również te kwiaty dodaje się do herbat jaśminowych. Właśnie te, nie te z naszych typowych jaśminowców, które my mamy w naszych ogrodach. I to by było na tyle dzisiaj. Pędzimy dalej zwiedzać Rzym. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału i mojego bloga melarosa.pl i do zobaczenia wkrótce.